Jesteście gotowi na super ciekawy challenge DaRaDa? Jeśli tak, to zapnijcie pasy, bo czeka was niesamowite wyzwanie, w którym niektórzy poliżą smakołyki, inni je ugryzą, a jeszcze inni nie dostaną ani okruszka. Miłego oglądania! Cześć wszystkim! Wow! To dopiero lody! Ja też chcę takie! Kto to jest?
Wow.
No hej, witaj piękna, jak leci? Jaki przystojniak! Zamurowało cię? Dobra, myślę, że to doskonały pretekst do zjedzenia lodów. Wstydź się, to moje!
You think you can just let me come into your life and then just dispose of me like...
Ojej, wszystkie lody dla mnie! Ekstra!
And there's nothing?
Jak mogłeś podkradać moje jedzenie? Jakie to jest pyszne! Kto to zrobił? Dlaczego jesteście takimi złodziejami? Dam wam nauczkę. Tylko spróbujcie jeszcze coś ukraść.
Hmm.
Proponuję, żebyśmy szybko sprawdzili, co jest w środku. Zgadzam się. To wszystko? Jedno ciastko dla naszej trójki?
Um, uh,
Jakoś mało, nie? Co robimy?
Okay.
Chyba wiem. Nadszedł czas, aby wyciągnąć karty. Kurczę, nawet nie spróbuję. Masz pecha. Chyba że zrobię to szybko. Nie, nie. Nie dotykaj naszego ciastka. Teraz ja wyciągam kartę. Hurra, mogę je ugryźć. No to oznacza, że ja będę musiała je polizać. A tak chciałam je zjeść. Tylko ja mam szczęście. Chociaż mam pewien pomysł. Samantha, może ja zacznę? Śmiało, i tak nie możesz go zjeść. Może nie mogę go zjeść, ale mogę wylizać najlepszą jego część, biały krem. Co? Nawet nie zostawiłaś go dla mnie? Nie martw się, specjalnie dla ciebie przygotowałam trochę śliny. Proszę bardzo, smacznego. Możesz już jeść.
Come on! P U.
To straszne, to takie obrzydliwe. Fuj, czuję się, jakby pies polizał mnie po buzi. Ej, a co to ma wspólnego ze mną? To jest ohydne. Czas sprawdzić, co tam jest. Mogę ja? Zobaczmy, co tam jest. O nie, to chyba kaktus. Może będzie czekoladowy. Trzeba to sprawdzić. Nie, to boli. Jest prawdziwy. To straszne, to igły. Wiem, jak mogę ci pomóc. Tak się składa, że mam przy sobie kilka plastrów.
Ouch.
To jest dokładnie to, czego teraz potrzebujesz. Dzięki, Jack, jesteś prawdziwym dżentelmenem. Wygląda na to, że nadszedł czas, aby wyciągnąć karty. Tylko nie to.
Hurra, wygrałam, nie dotknę go. Ojej, a ja będę musiał go polizać. A ja muszę go ugryźć, to okropne. Tak, zwłaszcza, że zaczynasz. Ja? Dlaczego ja? Ty jesteś pierwszy. Nie, ty. Jak dzieci. To jest twoje, nie, twoje. Stop! Mam tego dosyć. Dlaczego nie załatwicie sprawy w prostszy sposób? Zagrajcie. Dobry pomysł, gramy. Chyba wygrałam. No więc, Jack, będziesz pierwszym, który poliże to paskudztwo. Przynajmniej tak jest sprawiedliwie. To naprawdę boli, aj! Ojej, biedny Jack. Dajcie spokój, to był żart. Język nie jest prawdziwy. Głupi żart. A teraz musisz polizać kaktusa na serio. No dobrze, spróbuję. Chociaż po co ryzykować? Mam pomysł, jak sprawić, żeby kaktus był zupełnie nieszkodliwy. Dzięki temu nie będzie kłuć. Ej, ostrożniej! Wszystko leci prosto na nas. Jestem cała pokryta igłami. Nie narzekajcie, przynajmniej teraz mogę w spokoju polizać kaktusa. A Amber może go ugryźć. Dobra, daj mi go spróbuję. Nie biorę w tym udziału, ale wciąż jestem cała w igłach. Fuj, nawet ogolony kaktus smakuje obrzydliwie. Jest ohydny. Dlaczego znowu ja? Co to ma wspólnego ze mną? Ojej, przepraszam. To wszystko jej wina. Co to za zapach? Wydaje mi się, że zapach wydobywa się spod pokrywki. Musimy się dowiedzieć, co tam jest.
U.
Okay.
O, tego właśnie się bałem. To ryba. Fu, ohyda. I to paskudna ryba. Dobra, losujemy karty.
Oh no!
Będę musiał ją polizać. Hurra, ja nic nie muszę robić, jestem szczęściarą. Co to było? Nieważne.
Okay.
Czyli ja muszę ją ugryźć. Nie, nie zgadzam się. Tak, tak. To trudniejsze niż myślałem. Boję się, ale muszę. Mogę to zrobić, jeszcze tylko minutka.
P U.
No nie będziemy tyle czekać, pomogę ci. No ale zabawne. Fu, ohyda. Jak mogłaś? Odegram się. Proszę, jedz swoją rybę. Gryź. Co zrobiłeś? Nie byłam na to gotowa. Będę chora.
Fu, jak to śmierdzi. Ale to nie wszystko, masz jeszcze całe pół ryby. Odczepcie się ode mnie. A, to bolało. Dlaczego to zrobiłaś? Otwórzmy razem. Dobra. Jaki ogromny tort. Chcę go zjeść. Jeszcze nie teraz. Najpierw karty. Już czekają, bierzcie. Super. Mogę polizać to wszystko. Hurra, ja będę go jeść. Kurczę, ja nic nie będę robić. Chociaż czemu miałabym cierpieć? Ja też mogę spróbować ciasta. O, jest pyszne. Mogłabym jeść ten tort do ostatniego okruszka. Trzymaj się od niego z daleka. To nie jest twoje ciasto. Chciwusy, moglibyście się podzielić. Dla nas samych nie wystarczy. Mógłbyś się zatrzymać? Właściwie to też jest moje ciasto. Jakie to pyszne. Dosyć! Trzeba się dzielić.
What?
Co ty? O, mam jeszcze trochę ciasta na nosie. Super. Miałeś rację, tort jest niesamowity. Samantha, może podzielisz się z nami? Jeszcze czego? To moje ciasto, zrozumiano? Tak? No to smacznego. Co ty zrobiłeś? Dopadnę cię. Pożałujesz tego. Niepotrzebnie to zrobiłeś. Ej, nie trafiłaś. Przesadziłaś. Myślę, że dobrze na tobie wygląda. Ciekawe, co jest w środku? Ups, to chyba niezbyt dobrze smakuje. To okropne. Ochyda. Straszne.
Please!
O nie, a ja go muszę zjeść. Hurra, ale fart. A co ze mną? Dobra, polizanie tego sera nie będzie takie trudne, jeśli zacisnę nos. To naprawdę nie jest takie straszne. Co się stanie, jeśli zdejmiemy spinacz? Sprawdźmy. Fu, to jest obrzydliwe. Oddaj mi moją ochronę. Jack, teraz ty. O nie, nie mogę tego zjeść. To obrzydliwe.
P U.
Ale będziesz musiał. Dlaczego to właśnie ja mam pecha?
Oh no!
Ew, gross!
To jest takie paskudne. Nareszcie świeże powietrze. Zgadzam się. Za wcześnie się cieszycie, nie czuję się najlepiej. O nie, znów ten smród. Pomóżcie mi! Przewracam się, ratujcie mnie! Ups, to nie moja wina. Przyjrzyjmy się razem. Fajnie, huba buba. Tak, pozostaje tylko wyciągnąć karty. Co ja mam? Kurczę, nie będę mógł nawet polizać.
Okay.
A ja będę żuła gumę, ale ekstra. Będę lizać? Gumę przecież trzeba żuć.
Uh, um.
Łap, zaczynasz. Dobra, mam nadzieję, że smakuje naprawdę dobrze. No to spróbujmy.
Bingo!
Myślę, że najlepiej poczuję jej smak, jak poliżę ją po całej długości. Zepsujesz mi gumę. Może wystarczy. Daj mi to. No i proszę, jest cała w ślinie. Przynajmniej była dobra. Nie, nie będę tego żuła. To jest obrzydliwe. Ej, a co ja mam z tym wspólnego? Fu, co za ohyda. Było super, prawda? Na DaRaDa znajdziesz jeszcze więcej takich fajnych i zabawnych challenge'y. Dlatego zostań z nami.